Kurier wolski dla pana.
Bardzo proszę, panie szanowny, kurierek dla pana, ależ oczywiście.
A panowie co tutaj, co?
Proszę państwa szanownego, na Kercelaku bocian tylko dwadzieścia pięć złotych, na Różyku, panie szanowny, trzydzieści osiem.
Miłość ci wszystko wybaczy, smutek zamieni ci w śmiech.
Stars shining bright above you. Night breezes seem to whisper, I love you. Birds singing in a sycamore tree. Dream a little dream of me. Say nighty night, kiss me. Just hold me tight and tell me you'll miss me. When I'm alone, as blue as can be. Dream a little dream of me. Stars fading, but I linger on, dear. Still craving your kiss. I'm lonely too.
And it can be wrong. Take my heart and make it strong.
I z nami teraz głośno!
Simply the best.
Głośno!
Better than all the rest. Better than anyone, anyone I ever met. I'm stuck on your heart.
I hang on every word you say.
Żeby zaprosić na scenę prawdziwych gospodarzy dzisiejszej imprezy, kolejnego kercelaka imprezy i dzięki którym ta impreza w ogóle doszła do skutku, dzięki ich pracy i wysiłkowi. Panie burmistrzu, oddaję panu głos. Proszę o oklaski.
Szanowni Państwo, witam Państwa bardzo serdecznie i wielkie dzięki, że jesteście dzisiaj z nami. Wola to najprężniej rozwijająca się dzielnica Warszawy, ale mamy swoją tradycję, mamy swoją tożsamość i Kercelak właśnie nam o tym przypomina. Bardzo dziękujemy mieszkańcom, bardzo dziękujemy wystawcom, bardzo dziękujemy naszym partnerom i niezastąpionym restauratorom, dzięki którym ulica Chłodna żyje. Bardzo serdecznie chcę także przywitać zarząd dzielnicy Wola, który mężnie wspiera nas w organizowaniu tego typu imprez. Jest z nami pani burmistrz Orzechowska-Mikulska. Witamy serdecznie panią burmistrz. Jest z nami pan burmistrz Mariusz Budziszewski. Witamy serdecznie z załogą. Witamy pana burmistrza Marka Sitarskiego, ale mamy także dzisiaj gości szczególnych. Wielkiego przyjaciela Woli, pana posła Michała Szczerbę. Witamy, panie pośle. I panią radną miasta stołecznego Warszawy od nas z Woli, panią radną Żuber-Zielicz. Witamy serdecznie.
O, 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 o. Samotność otula nas tysiącami ciężkich spojrzeń. Wygasa ogień w nas, pomimo naszych dążeń. Więc spraw, kochanie, bym była najpiękniejszym z twoich wspomnień. Przysięgam, kochanie, ci, że nigdy o tobie już nie zapomnę. O, nigdy o tobie nie zapomnę. Mamy tyle cudownych wspomnień, chwil, które były dla